Jo, siemano ziomeczki, ja się nazywam Macioch, Maciochowy, Maciuszek, jak to woli. Dziś gram w Rider, oczywiście powracamy, znaczy nie powracamy, to będzie taki jeden odcinek, żeby zrobić rekord. Pamiętajcie, by zasubskrybować ten kanał, dawać łapeczki w górę, odcinki codziennie o dziewiętnastej. Ym, I co? I lecimy. Może jak nie zrobimy rekordu, to trudno. Gramy oczywiście najlepszym autem w życiu, Mustangiem. Auto najlepsze. Yy, troszkę głośno jest, poczekajcie. O, tak damy. Yy, I lecimy. Ziomeczki, to, mm, to jest to. Gramy dalej. Lecimy. Igła, igła, ziomeczki. Oj, cóż to za... Ome, o, Przemo, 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 co ty tu robisz? Ziomek, a ty nie nagrywasz na skateparku? No, no, no. No, Przemo to chłopak. Przemo ma sto ileś tysięcy, no, subskrypcji, ja nie, nie mam. A ja mam ledwo sześćdziesiąt, ale trudno. E, kiedyś miałem, przed chwilą miałem sześćdziesiąt, ktoś mnie odsubskrybował. Proszę subskrybować. To jest, kurczę, pięćdziesiąt dwa mieliśmy, ziomeczki, oczywiście, że wydajemy. Oj, oj, oj. Y, y. <laughs> Ziomeczki. <laughs> Proszę bardzo. <coughs> Powiem wam, że zostaliśmy skuci. Pęci, powiem. Jest problem. Oj kurde. Oj kurde. Mm. Flips, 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 flips. Mm. Lecimy dur, lecimy dur. O kurde, dwa fliki. Perfekcjonalista. Jestem te. Jestem trochę nieporadny. Jestem trochę nieporadny. Prawa w przód, lewa w tył, jeszcze jakieś piruety, wie to chyba każdy, a ja... Bum! Flips, flips, flips. Ziomeczki, coś mi odbija dzisiaj. <laughs> Kurczę, ale taki flip. A co, co, co to się stanęło? Kurde. Y. O kurde, o kurde, ale to było piękne. Mm, super. Mm. Oj, co to się stanęło? Kurde. Lecimy dur.
Jest pięknie. Jest pięknie. Patrzcie, co robię. Patrzcie, co robię. Ale jestem dobry. No chwila po tym. Ja! O, flip zrobiliśmy. No nie no, ja jestem najlepszy, co nie? O kurde! Cóż to za wyskok? Jezus Maria, stoczyłem się jak Michał Stok po le lecieniu. Co ja mówię, Michał Stok? <gasps> Nie wiem. Bućka. Ho, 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 cóż to za cięcie było dziwne, niestety się skułem. Wynik osiem. O kurde, ja jestem dobry. Czekajcie, ziomeczki, tepnę się. Tepnę się do was, jak będę miał powyżej czterdziestu. Okej? Wy się do mnie tepniecie, tak można powiedzieć. No, widzimy się. Dobra, ziomeczki, od razu po cięciu. Jezus. Losujemy autko. Episko! Episko! Bat! Lecimy batem. To jest taki bat, jak do koniów czasami się używa. To jest bardzo niefajne, co oni robią tym koniom, ale trudno. Niestety. Coś tam było napisane, ale z tego powodu, że czytać nie umiem, to nie umiem przeczytać tego, tego przepięknego pisma. Ładnie, ładnie, ziomeczki, ładnie. Świetnie. Wow! Gładko. Mistrz! Dobra, powiedziałem, że nie umiem czytać. <laughs> O nie. Jezus Maria, co ja zrobiłem? Kurde, tak lecę! Robię cięcie, dobra, zaraz się widzimy. Ha, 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 wynik dwadzieścia pięć. Ja to jestem dobry. Yy, kółeczko. Run. Oj. Chyba dzisiaj nie pobijemy rekordu.
Niestety, ziomeczki, czterdzieści pięć wynik. Jak wbijemy czterdzieści pięć subskrypcji, jeszcze to będziemy mieć sto pięć subskrypcji. Czekam na to, ale pewnie za rok to dopiero wbijecie, ale trudno. Pamiętajcie, by zasubskrybować ten kanał, dać łapeczkę w górę, odcinki codziennie o dziewiętnastej. Oglądajcie kolejne i poprzednie filmy. Wbijajcie na TikToka Maciochowy Podłoga, Instagrama Podłoga Maciochowy Podłoga. I co? I widzimy się jutro. Pozdro.